Czy zastanawialiście się kiedyś, jaka przyszłość czeka Polskę? Przygotuj się na odkrycie prawdy, której nigdy nie powiedziano ci o proroctwach święta Faustyny Kowalskiej. W rozległej wizji otrzymała objawienie, że los Polski nie podlega negocjacjom, misji, której Polacy nie mogą uniknąć. Dziś posyłam was do całej ludzkości z miłosierdziem moim. Nie chcę karać cierpiącej ludzkości, ale chcę ją uzdrowić przez moje miłosierne serce. Były to słowa, które Jezus skierował do święta Faustyny. W dzisiejszym filmie dowiecie się o imponującej wizji święta siostry Faustyny, o wyjątkowej i nieuniknionej misji Polaków. Zapewniam cię, że to objawienie na zawsze zmieni twoje postrzeganie roli Polski w świecie. W nocy 22 lutego 1931 roku polska zakonnica święta Faustyna Kowalska przeżyła doświadczenie, które zmieniło bieg duchowej historii. Wyobraźcie sobie tę scenę. Prosta cela, oświetlona jedynie delikatnym światłem świecy, w której Faustyna pogrążona była w głębokiej modlitwie. Nagle atmosfera się zmienia. Widzi siebie przed imponującą i pogodną postacią, Jezusem Chrystusem. Pojawia się ubrany na biało, a widok ten emanuje zarówno pokojem, jak i głęboką mocą. Jego oczom, w których maluje się nieskończone współczucie, towarzyszy potężny gest. Prawa ręka unosi się w geście błogosławieństwa, podczas gdy lewa spoczywa na sercu. To właśnie w tym sercu rodzi się coś niezwykłego. Z jego klatki piersiowej rzucane są dwa promienie światła, jeden czerwony, a drugi biały. Obraz ten, pełen symboliki, w żywy sposób przedstawia płynącą krew i wodę, przypominając o odkupieniu i oczyszczeniu, jakie ofiara Chrystusa przyniosła ludzkości. To, co powiedział mu Jezus, odbija się echem w wieczności. Ludzkość nie zazna pokoju, dopóki nie zaufa w moje Boże miłosierdzie. To zdanie jest nie tylko ostrzeżeniem, ale zaproszeniem do głębokiej relacji z Bogiem, wezwaniem do ufności i nadziei. Ale co to orędzie znaczyło dla Faustyny, a co za tym idzie, co znaczy dla nas? W tej niezwykłej chwili święta Faustyna usłyszała słowa Jezusa: Nie zazna pokoju ludzkość, dopóki nie zaufa w moje Boże miłosierdzie. Słowa te nie były tylko ostrzeżeniem. Były one głębokim ostrzeżeniem przed losem Polski i ludzkości. Wizja, którą miała, ukazała nie tylko potrzebę pokuty, ale także pilną potrzebę zwrócenia się do Bożego miłosierdzia w czasach narastającego niepokoju i niepewności. Faustyna rozumiała, że Polska w swojej historii cierpienia i wyzwań niesie ze sobą szczególną misję. Słowa Jezusa niosły ze sobą pewną wagę. Przyszłość kraju jest spleciona z odpowiedzią, jaką damy na jego orędzie. A co, jeśli ta wiadomość nie została usłyszana? Co by było, gdyby ludzkość nie zwróciła się do Bożego miłosierdzia?
Strach przed konsekwencjami nieposłuszeństwa wisiał w powietrzu, a pilność przesłania stawała się jasna. Przygotuj się, ponieważ odpowiedzi mogą mieć większy wpływ, niż myślisz. Orędzie Jezusa przekazane święta Faustynie ma moc przemieniającą, która wykracza poza czas i przestrzeń. Kiedy stwierdził, że ludzkość nie zazna pokoju, dopóki nie zaufa mojemu miłosierdziu, ustanowił fundamentalną zasadę. Prawdziwy pokój to nie tylko brak konfliktów, ale także ufność w Bożą dobroć i współczucie. Objawienie to odbija się echem zwłaszcza w naszych czasach, w świecie pełnym niepokojów i napięć. Zagłębiając się w to orędzie, można zdać sobie sprawę, że wezwanie do miłosierdzia jest w istocie wezwaniem do bezwarunkowej miłości. Poprzez wiarę jesteśmy zaproszeni do otwarcia naszych serc i przyjęcia uzdrowienia, które oferuje nam Jezus. Dla Faustyny była to misja wymagająca odwagi, gdyż musiała zmierzyć się z niedowierzaniem i obojętnością wielu. Jednak impuls do dzielenia się Bożym miłosierdziem z ludzkością był silniejszy niż jakikolwiek strach. Wizje święta Faustyny Kowalskiej z lat 1931-1938 są mocnym świadectwem Bożej komunikacji w czasach kryzysu. Podczas tych objawień Jezus przekazywał Faustynie orędzia, które były nie tylko pocieszające, ale także przejmującym ostrzeżeniem przed tym, co miało nadejść. Wielokrotnie podkreślał znaczenie Bożego miłosierdzia, objawiając, że ludzkość będzie musiała zmierzyć się z wielkim cierpieniem, jeśli nie zwróci się do Boga z ufnością i skruchą. Opowiadając o swoich wizjach, Faustyna powiedziała: gdy ludzkość zwróci się do miłosierdzia Bożego, znajdzie pokój. Przekaz ten stał się jeszcze bardziej aktualny, gdy Polska znalazła się w sieci opresyjnych okupacji. Siostry i bracia, zanim przejdziemy dalej, muszę powiedzieć, że razem tworzymy wspólnotę, która wierzy w moc modlitwy. Czy pamięta ksiądz arcybiskup kogoś w tym czasie, kto potrzebuje wstawiennictwa święta Faustyny? Zostaw to w komentarzach. Czytajmy i módlmy się za wszystkich. Za życia Faustyny Polska przeżywała mroczne chwile. Nazistowska inwazja, po której nastąpiła dominacja sowiecka, nie tylko zdewastowała kraj, ale także stworzyła kontekst cierpienia, który odbijał się echem w wizjach Faustyny. W jednej z tych wizji Jezus ostrzegał przed tym, co miało nadejść. Zbliża się ból i ucisk, a Polska nie będzie od nich wolna. Proroctwo to spełniało się na oczach wszystkich, gdy Polacy walczyli o zachowanie swojej tożsamości i wiary w obliczu ucisku. Słowa Faustyny, które nawoływały do potrzeby pokuty i ufności, stały się dla wielu mantrą, wezwaniem do nadziei w chwilach rozpaczy. W 1936 roku szczególnie ważne objawienie naznaczyło duchową trajektorię Polski.
Jezus wyraził swoją niezdolność do zniesienia sytuacji w Rosji, zapowiadając trudne czasy, które bezpośrednio wpłyną na przyszłość Polski. Faustyna usłyszała od Jezusa: Rosja będzie wielkim cierpieniem dla ludzkości, ale Polska będzie iskrą, która rozpali ogień miłosierdzia. Polska jest tu postrzegana jako naród wybrany, latarnia nadziei, która w samym środku chaosu będzie miała misję przygotowania świata na ostateczne przyjście Chrystusa. Wizja ta przekłada się na istotną rolę duchową, zaproszenie do jedności i wiary, które rozbrzmiewają w duszach wielu. Dziś europejska geopolityka, naznaczona napięciami z Rosją, kryzysami migracyjnymi i niestabilnością polityczną, ożywia proroctwa Faustyny. Polska, leżąca między Rosją a Ukrainą, staje się kluczowym graczem w tym scenariuszu. Jej historia wytrwałości i wiary stawia ją w roli duchowego kija, świadectwa, że nawet w czasach ciemności światło miłosierdzia może świecić jasno. Proroctwa Faustyny są nie tylko echem przeszłości, ale wezwaniem do działania w teraźniejszości. Aneksja Krymu przez Rosję w 2014 roku i trwający konflikt na Ukrainie wysuwają na pierwszy plan ostrzeżenia wypowiadane od dziesięcioleci. Rzeczywistość ta wymaga nie tylko odpowiedzi politycznej, ale także przygotowania duchowego. Orędzie Faustyny o cierpieniu i odkupieniu zachęca wszystkich do refleksji nad tym, jak wiara może być przewodnikiem w czasach niepewności. Idąc naprzód, musimy zastanowić się, co to znaczy być duchową iskrą w świecie zmagającym się z sekularyzacją. Polska, ze swoją bogatą tradycją katolicką, wypełnia to proroctwo o byciu latarnią duchowego odrodzenia w Europie, prowadzącą inne narody w poszukiwaniu wartości wykraczających poza materializm. Kilka następnych rozdziałów zagłębi się jeszcze bardziej w znaczenie tego duchowego przywództwa i w to, jak wszyscy możemy przyczynić się do odrodzenia wiary i nadziei w naszym życiu i społecznościach. Pilność tego wezwania uwidacznia się w kluczowych momentach historii. Pomyśl o II wojnie światowej, kiedy Polska ogromnie cierpiała pod okupacją nazistowską. Orędzie święta siostry Faustyny o znaczeniu miłosierdzia było jak krzyk nadziei w rozpaczy. Wiele osób znalazło ukojenie i siłę w praktykowaniu modlitwy, zwłaszcza w koronce do miłosierdzia Bożego, która stała się symbolem wytrwałości i wiary. Niewielu jednak wie, że objawienia Faustyny wydobywają na światło dzienne także niezwykłe losy Polski. Losy, które nie podlegają negocjacjom i które niewielu naprawdę zna. Pamiętaj, aby zasubskrybować kanał, aby wesprzeć nas w naszej misji. Polska jako przewodnik duchowy jest wezwana, aby stać się światowym liderem w szerzeniu orędzia miłosierdzia. Wyobraźmy sobie kraj, który pośród swoich blizn i cierpienia wznosi się, aby oświetlić drogę innym. Ta misja to nie tylko powołanie. Jest to monumentalna odpowiedzialność, która odbija się echem przez wieki.
Polska, ze swoim bogatym dziedzictwem wiary i oporu, jest przeznaczona do odegrania kluczowej roli w dążeniu do pokoju w niespokojnym świecie. Ta wizja jest wpływowa i pełna nadziei. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, co to dla nas oznacza? Co by się stało, gdybyśmy jako naród zdecydowali się w pełni zaufać Bożemu miłosierdziu? Odpowiedź na to pytanie może być kluczem do jaśniejszej, bardziej współczującej przyszłości. Idąc naprzód, odkryjemy proroctwa święta siostry Faustyny i to, w jaki sposób prowadzą nas one drogą, która szuka nie tylko zbawienia, ale prawdziwej przemiany osobistej i zbiorowej. Za chwilę przedstawimy wiadomości, które otrzymała na temat Europy i Rosji oraz tego, jak kształtują one losy Polski, ujawniając istotną rolę, jaką kraj ten musi odegrać w poszukiwaniu pokoju i miłosierdzia w coraz bardziej konfliktowym świecie. Czy jesteś gotowy na to ważne objawienie? Podróż dopiero się zaczyna, a odkrycia, które nadejdą, mają moc zmienić nie tylko nasze spojrzenie na wiarę, ale także na rolę, jaką każdy z nas może odegrać w wielkim gobelinie historii. Związek między Rosją a Polską w wizjach święta siostry Faustyny jest głęboko zakorzeniony w historycznym kontekście duchowych konfliktów i wyzwań. W swoich objawieniach Faustyna wyraziła zaniepokojenie Rosją, która według Jezusa była krajem dźwigającym ciężar cierpienia i niesprawiedliwości. Zdanie „nie mogę już dłużej znieść tego kraju” odzwierciedla nie tylko boską udrękę, ale także ostrzeżenie przed konsekwencjami odejścia od wiary i moralności. Polska, jako sąsiad Rosji, zawsze znajdowała się w trudnej sytuacji, w obliczu okupacji i inwazji, które ukształtowały jej tożsamość narodową. Święta Faustyna postrzegała Polskę jako bastion wiary, kraj wybrany przez Boga do szerzenia orędzia o Bożym miłosierdziu w czasach próby. Jego wizja zapowiadała, że jeśli Polska pójdzie drogą miłosierdzia i jedności, może być przykładem i światłem nadziei dla świata, zwłaszcza w obliczu wyzwań, jakie stawia przed nim Rosja. Papież Jan Paweł II, odsłaniając orędzie Faustyny, podkreślił również ten związek. Postrzegał Polskę nie tylko jako naród, ale także jako duchowego przywódcę, którego przeznaczeniem jest inspirowanie innych narodów do zwrócenia się ku miłosierdziu i współczuciu, zwłaszcza wobec Rosji. W czasach napięć, zarówno historycznych, jak i duchowych, przesłanie Faustyny proponuje, że odpowiedzią na cierpienie i podziały musi być poszukiwanie jedności przez miłosierdzie. Pamiętaj, aby polubić ten film, aby wesprzeć nas w naszej misji. Relacje te stają się jeszcze bardziej naglące, gdy weźmiemy pod uwagę rolę Rosji w obecnym krajobrazie geopolitycznym. To, co święta Faustyna objawiła o tych krajach, wykracza poza czas i skłania do refleksji nad potrzebą dialogu, pokoju i pojednania.
Kontynuując poszukiwanie głębszego zrozumienia, musimy zadać sobie pytanie, jak możemy zastosować to orędzie w naszych czasach i czego jeszcze objawienia Faustyny uczą nas o prawdziwej naturze współczucia i jedności w podzielonym świecie. Następne objawienia obiecują jeszcze bardziej wyjaśnić tę drogę wiary i nadziei. Bóg skierował do Polaków wyraźne i naglące wezwanie, aby w tym decydującym momencie historii przyjęli na siebie rolę duchowych przywódców. Orędzie święta siostry Faustyny jest Bożym wezwaniem. Bądźcie nosicielami miłosierdzia mojego. Konieczne jest, aby Polacy uznali powierzoną im odpowiedzialność i podjęli zdecydowane działania. Polska, jak duchowy płomień, nie może się wahać. Świat obserwuje, jak rosną napięcia w Europie, a potrzeba moralnego przewodnika staje się coraz bardziej oczywista. Polska wiara, wykuta w przeciwnościach, musi jaśnieć jasnym blaskiem, oświecając drogę innym, którzy szukają nadziei w czasach ciemności. Boże zaproszenie nie jest tylko skłaniające do refleksji, jest to wezwanie do działania. Każdy Polak jest wezwany do powstania, nie tylko jako obrońca wiary, ale jako latarnia morska współczucia i miłosierdzia na kontynencie zmagającym się z beznadzieją. Słowa Jezusa, przekazane Faustynie, przypominają nam, że prawdziwy pokój osiąga się tylko wtedy, gdy w pełni ufamy Bożemu miłosierdziu. Nadszedł czas, aby Polska pokazała światu, że wiara jest potężną siłą, która może przemienić rzeczywistość. Przyjęcie na siebie tej odpowiedzialności ma zasadnicze znaczenie. Naród polski musi się zjednoczyć, umacniając się wzajemnie w modlitwie i działaniu, dbając o to, by szerzy się orędzie nadziei i odkupienia. Duchowa przyszłość Europy zależy od tego odważnego i zaangażowanego przywództwa. Nadszedł czas, aby działać, odpowiedzieć na Boże wezwanie i być przykładem, którego świat tak bardzo potrzebuje. Polska jest gotowa na tę misję, a jej duchowe dziedzictwo będzie świadectwem siły wiary w działaniu. Zwróćmy uwagę na Polskę i Rosję, które święta Faustyna miała stale przed oczyma. Wezwanie święta siostry Faustyny rozbrzmiewa głęboko w naszych sercach. Czas modlitwy, czas szukania Bożego miłosierdzia. Modlitwa różańcowa do miłosierdzia Bożego jest nie tylko aktem pobożności, ale odpowiedzią na wezwanie Jezusa, aby całkowicie zaufać Jego miłosierdziu i szukać Jego przewodnictwa w chwilach niepewności. Wyobraźcie sobie święta Faustynę w swojej prostocie i wierze, otrzymującą wizję od Jezusa, który prosił ją o głoszenie orędzia o Bożym miłosierdziu. Ona, pokorna zakonnica, została wybrana, aby być posłańcem obietnicy, która zmieni świat. Jego życie stało się żywym świadectwem ufności w Boże miłosierdzie, zwłaszcza w czasach wielkiego zamętu. Kiedy się nad tym zastanowimy, zdajemy sobie sprawę, że nie jesteśmy tak daleko od rzeczywistości, w której żyła. Dziś, podobnie jak wtedy, Stoimy przed ogromnymi wyzwaniami. Wojna, głód, podziały polityczne i społeczne zdają się narastać z każdym dniem. Właśnie w tym scenariuszu orędzie miłosierdzia staje się jeszcze bardziej naglące i konieczne. Modlitwa koronki do miłosierdzia Bożego jest mocną odpowiedzią na te trudne czasy. Kiedy się modlimy, każde słowo łączy nas z tą Bożą obietnicą. Każde dla Jego bolesnej męki, zmiłuj się nad nami i nad całym światem, jest wołaniem nadziei, wołaniem o pomoc i aktem niezachwianej wiary. Zakończenie naszej refleksji bez odmówienia koronki do miłosierdzia Bożego byłoby jak pozostawienie niepełnej historii. Idźmy więc razem, ze skruszonymi sercami i pełni nadziei, aby odmawiać tę modlitwę, która ma moc przemieniania życia. Prosimy Boga, aby Jego miłosierdzie spłynęło na nas, na nasze rodziny, na Polskę, na Rosję i na wszystkie narody ziemi. Niech wasz pokój zwycięży konflikty i podziały. Jeśli podobają Ci się treści, polub ten film, abyśmy mogli dotrzeć do większej liczby osób. Wiemy, że żyjemy w trudnych czasach, pełnych wyzwań i niepewności. Prosimy, aby Twoje miłosierdzie spłynęło na nas wszystkich. Niech pokój i pojednanie zwyciężą konflikty i podziały. Odmawiając koronkę do miłosierdzia Bożego, prosimy Pana, aby spojrzał na nasze skruszone serca i oczyścił nas z wszelkich grzechów. Niech Twoje miłosierdzie nas przemieni i uczyni nas narzędziami pokoju i miłości w naszym świecie, tak bardzo potrzebującym. Wyobraźcie sobie świat, w którym każdy codziennie poświęca chwilę na tę modlitwę. Świat, w którym wołanie o miłosierdzie jest tak powszechnym nawykiem jak oddychanie. Jaki miałoby to wpływ? W jaki sposób nasze społeczności zostałyby przemienione? To właśnie ten sen napędza naszą wiarę i dlatego zachęcamy każdego z Was do przyłączenia się do tego łańcucha modlitwy. Mamy nadzieję, że Twoje obietnice się spełnią, Panie, że ci, którzy z wiarą odmawiają tę modlitwę, otrzymają Twoje obfite miłosierdzie. Prośmy, aby to miłosierdzie dotknęło nas już teraz, odnawiając nasze dusze i umacniając naszą wiarę. Panie Jezu, ufamy Tobie, źródłu naszego miłosierdzia. Prosimy Cię, abyś nadal prowadził nasze kroki, chronił nasze narody i obficie udzielał nam Twojej łaski. Niech Jego Boże miłosierdzie będzie z nami zawsze, prowadząc nas i wspierając nas dzisiaj i zawsze. Amen. Niech ta modlitwa prowadzi nas do uzdrowienia i odnowy. I niech wszyscy udostępnią ten film, zasubskrybują kanał i zadzwonią dzwonkiem powiadomień, aby rozpowszechniać te przesłania nadziei i refleksji, które mogą głęboko poruszyć serca. Niech miłosierny Jezus zmiłuje się nad nami wszystkimi. Amen.
Z każdym mijającym dniem, w miarę jak coraz bardziej zagłębiamy się w modlitwę, będziemy odczuwać, jak to miłosierdzie nas przemienia. Odkryjmy razem, w następnej części, jak ta przemiana może być doświadczana w naszym codziennym życiu, odzwierciedlając wiarę w każde działanie i decyzję, którą podejmujemy. I tak oto dochodzimy do końca kolejnego ekscytującego objawienia. Mam nadzieję, że było to dla Was równie wzruszające, jak dla mnie. Zanim się pożegnamy, chciałbym zwrócić uwagę na coś bardzo ważnego. Polska, kraj tak bliski święta Faustynie, malos wytyczony przed wiekami. Dzisiaj, bardziej niż kiedykolwiek, Bóg wzywa nas, abyśmy otworzyli oczy na to, co oczywiste, musimy wypełniać naszą misję jako światłość świata, jako płonące płomienie Pana. Pomyśl o tym jako o jedynym świetle włączonym w ciemności. Jesteśmy tym światłem, oświetlającym drogę innym. Nie jest to łatwe zadanie. Wyobraź sobie, że każdy mały akt dobroci jest jak zapalenie świeczki w czyimś sercu, wstawienie się za całym światem. Bycie duchowym przywódcą to zobowiązanie do nieustannego wstawiennictwa. Masz już subskrypcję kanału. Pamiętaj, aby zasubskrybować. Pomaga to jeszcze bardziej rozpowszechniać te przesłania nadziei i wiary. Idźmy razem, dzień po dniu, aby być tym światłem, którego świat tak bardzo potrzebuje. Niech miłosierdzie Jezusa będzie zawsze z wami, kierując waszymi krokami i oświecając waszą drogę. Amen. Bardzo dziękujemy, że jesteście z nami i do zobaczenia następnym razem.